Potraktuję je impulsem elektromagnetycznym. Potraktuję je impulsem elektromagnetycznym. Nie za... Potraktuję je impulsem. Bije mnie.
Miejmy nadzieję, że nie.
Co? Czyli może mnie zmiażdżyć waląca się ściana magnesów?
Teoretycznie nie powinno się to zdarzyć. To jednak tylko hipoteza. Nigdy tu nie byłem.
Serio? To dziwne. Mniejsza o to.
Przypomnę, że biegunowość magnesów można zmienić jednym impulsem szoku.
Towarzyszu majorze, dotarliście do WGN-u?
Tak jakby.
Co to znaczy?
Że tak jakby już prawie jestem na miejscu. Jestem w komorze amortyzacji magnetycznej. Próbuję otworzyć drzwi wejściowe. Możecie mi w tym jakoś pomóc?
Nie, nie mam takich umiejętności. To wasza odpowiedzialność.
Więc dajcie mi spokój.
Zapisywanie danych.
Znowu te straszydła z głupimi wąsami.
Po jaką cholerę im ten labirynt?
System amortyzacji magnetycznej został opracowany przez naukowców z Kijowskiego Uniwersytetu Technicznego. To złożone, kompleksowe urządzenie samodzielnie dostosowujące konfigurację do okoliczności.
Czyli to plan awaryjny na wypadek katastrofy.
Między innymi. Jednak służy głównie opracowaniu technologii amortyzacji magnetycznej. System zostanie udoskonalony tutaj, w warunkach ziemskich, a następnie zastosowany w kosmosie.
Super. Nauka to potęga, bez wątpienia. Ale dalej musimy się uporać z tymi przeklętymi magnesami.
Mieliśmy kaski, kombinezony, buty. Planu nie mieliśmy.
O czym wy gadacie?
Obsługiwaliśmy z kolegą te magnesy. Codziennie się martwiliśmy, że jeśli nie będziemy uważać, to zostaniemy tu uziemieni. Nosiliśmy pokryte gumą spodnie, łykaliśmy tabletki, wykładaliśmy spódka.
Folią, żeby tylko pole magnetyczne nas nie rozerwało.
A koniec końców zabiły was roboty.
Nie, żadne roboty, tylko krótkowzroczność. Trzeba było nosić broń i kamizelkę kuloodporną. Widzicie, problemem były nie roboty, a nieodpowiednie przygotowanie. Zawsze trzeba wiedzieć, co się stanie.
Nie na wszystko można się przygotować.
To diaska, przecież to marna wymówka. Posłuchajcie, nigdy się nie pozbywajcie czegoś, co może się przydać. Nie marnujcie kul, nie wychylajcie się i zawsze biegnijcie za osłonę, zamiast iść środkiem. I nie zaglądajcie tam, gdzie nie musicie.
Życie według tych zasad byłoby cholernie nudne.
Róbcie, jak mówię, a będziecie żyć dłużej.
W waszym rozumowaniu jest luka wielkości słonia. Ale mniejsza o to.